Cii, Polly, ósmoklasiści piszą dziś egzamin końcowy, więc musimy się zachowywać bardzo cicho.
Przepraszam.
Dziewczyny, mamy wielki kłopot. Zespół nie może przyjechać i kto teraz zagra koncert?
Hmm, mam świetny pomysł. My zagramy.
Ale Polly, poza Shani żadna z nas nie potrafi grać na instrumencie, a co dopiero śpiewać?
Nie dam rady zaśpiewać przed całą szkołą.
Jasne, że dasz radę. Masz przepiękny głos.
Cii.
Poza tym my będziemy ci akompaniować i śpiewać chórki. Zdążysz nas nauczyć gry przed dzisiejszym balem?
E, tak, powinno się udać, ale pamiętajcie, że tutaj nie wolno nam hałasować.
Um, chyba znam odpowiednie miejsce. Tadam!
Cii.
Ups, tadam! Pamiętasz ten mini pokój prób, który zrobiłam na twoje urodziny?
O tak!
Czas wykorzystać nasz rockowy talent. Mini moc! Dziewczyny, myślę, że jesteśmy gotowe.
Wspaniale gracie, ale ja sama nie wiem.
Poradzisz sobie, Shani.
Tak, dasz czadu! Poza tym przez cały czas będziemy tuż obok ciebie.
No dobrze, jestem gotowa.
W takim razie czas włożyć kostiumy. Maxi przemiana!
Raz, dwa, trzy, cztery!
Znajdujemy się w miejscu, gdzie tajemnicza pozaziemska siła całkowicie zamroziła tę maszynę do lodów. Jak ci na imię, mieszkanko?
E, przecież wiesz, kim jestem.
Cześć Lila, cześć Nicolas!
Wpadliście na ten sam pomysł, co my. Lody w upalny dzień.
W zasadzie wygłaszam właśnie przemówienie. Pozaziemska siła zamroziła na dobre maszynę do lodów.
Pozaziemska? Na pewno istnieje logiczne wytłumaczenie tej sytuacji. Przyjrzyjmy się jej.
Logiczne? Niemożliwe. Udowodnię, że to spisek mrożący krew w żyłach. Ha! Rozumiecie? Rozumiecie? <laughs>
Ta maszyna jest zamrożona bardziej niż dziesięć tysięcy brył lodowych.
Jeśli się zmniejszymy, będziemy mogły wejść do środka i rozwiązać problem.
Świetny pomysł! Mini moc!
Wow!
Popatrzcie tam!
Regulacja temperatury jest skręcona do minimum. Jeśli ustawimy wskaźnik po środku, wszystko wróci do normy.
Mam coś, co pomoże nam się tam dostać. Wszyscy na pokład! Ha! Trzymajcie się!
Ale super!
Wszystko w porządku?
Tak!
Doskonale!
O, o! O, o! Trzeba przekręcić wskaźnik na środek. Moja wyrzutnia! O! O! Musimy znaleźć inny sposób, żeby dostać się na górę.
E, Polly, mamy kłopot!
Olbrzymia fala!
No to hop, dziewczyny!
Co?
Wskakujcie na patyczki! Pokonamy te fale jak prawdziwe surferki.
Polly Pocket rządzi, to z nią
Tak!
Tak!
jest nie błądzi. Mini moc, chwytaj dzień, Maxi bądź, nim znów przemienisz się.
Uwaga! Hop!
<laughs> Udało się!
Chodźmy powiedzieć Nicolasowi, że maszyna do lodów jest już sprawna.
Maxi przemiana!
Dziewczyny, szkoda, że was tu nie było. Maszyna wydawała z siebie najróżniejsze dźwięki. Najpierw to było grrrr, potem jakby łusz, a przed chwilą zaczęła znowu działać. To chyba robota kosmitów.
<laughs> Widzę, że ty też nie próżnowałeś. Przyda nam się przerwa na lody.
No cóż, może nie rozwiązałem tej pozaziemskiej zagadki, ale przynajmniej nie zostaliśmy na lodzie. Rozumiecie?
Nicolas!
Uhu! Tak! <laughs> Dalej, drużyno! O, piłka wylądowała w tamtych krzakach!
O, jest tutaj!
Au! Widzę piłkę, ale jej nie dosięgam.
To mi wygląda na zadanie dla mini-mocy!
O!
O! Patrzcie, ile tu ciekawych rzeczy!
Tu jest mnóstwo prawdziwych skarbów.
Utknęła! Shani, Lila, możecie mi pomóc? Mm. Rozejrzyjmy się. Może znajdziemy tu coś, co pomoże nam ją wyciągnąć. Mm, już wiem! Prędko, przywiążcie to do gałęzi. Gotowe?
Ciągnij!
<laughs> Maxi przemiana!
Ładny rzut! Wylądowała na moich kolanach!
Super! Grajmy dalej!
Chwileczkę! Najpierw chciałbym zrobić selfie ze swoją ulubioną drużyną. Uśmiech proszę! <laughs>
Maxi bądź, nim znów przemienisz się!
Uhu! Tak! <laughs> Dalej, drużyno! O, piłka wylądowała w tamtych krzakach!
O, jest tutaj!
Au! Widzę piłkę, ale jej nie dosięgam.
To mi wygląda na zadanie dla mini-mocy!
O!
O! Patrzcie, ile tu ciekawych rzeczy!
Tu jest mnóstwo prawdziwych skarbów.
Ech, utknęła! Shani, Lila, możecie mi pomóc? Mm. Rozejrzyjmy się. Może znajdziemy tu coś, co pomoże nam ją wyciągnąć. Mm, już wiem! Prędko, przywiążcie to do gałęzi. Gotowe?
Ciągnij!
<laughs> Maxi przemiana!
Ładny rzut! Wylądowała na moich kolanach!
Super! Grajmy dalej!
Chwileczkę! Najpierw chciałbym zrobić selfie ze swoją ulubioną drużyną. Uśmiech proszę! <laughs>
Maxi bądź, nim znów przemienisz się!
O nie, o nie! Wyszłam z Dynkiem na spacer, ale kiedy zobaczył kota, zerwał się ze smyczy i uciekł! Co ja teraz zrobię?
Nie martw się, Lila, pomogę ci go znaleźć. Najwyższy czas na mini-moc!
O, z góry można podziwiać całe miasto!
O!
Co to było?
Ta błękitna sójka siedzi nam na ogonie. Zastosuję manewry wymijające. A więc to dlatego nas odgania. Przepraszam, pani Sójko!
Polly, ona cię nie słyszy!
Masz rację, muszę podlecieć bliżej. Proszę posłuchać, pani Sójko. Przepraszamy, że podleciałyśmy za blisko gniazda. Szukamy zaginionego psa. Maxi przemiana!
Dyniek!
Kto z nią jest
Tu jesteś! Dziękujemy, pani Sójko!
Dziękujemy, pani Sójko.
Kto z nią jest nie
Dziękuję ci, że pomogłaś mi go znaleźć, Polly.
Nie ma za co. Od tego są przyjaciele.
Hej, dziewczyny, macie ochotę na biwak? Mama podrzuci nas do parku, jak tylko będziemy gotowe.
Nie czuję się najlepiej. Wolałabym zostać w domu.
Hm? Co się dzieje, Shani?
A ja...
Nie wstydź się, Shani. Możesz nam powiedzieć.
Ja boję się nocować w lesie. Można tam spotkać wilkołaki, potwory, wilkotwory. Lepiej pojedźcie beze mnie.
Mam pewien pomysł. Zaczekaj tu. Mini moc!
Polly Pocket rządzi, kto z nią jest, nie błądzi. Mini moc, chwytaj dzień, Maxi bądź, nim znów przemienisz się. Marzenia twe niech nie kurczą nigdy się. Masz przed sobą przygód wiele, mocno chwytaj dzień. Marzenia twe niech nie kurczą nigdy się. Masz przed sobą przygód wiele, mocno chwytaj dzień.
Nie musimy jechać na biwak do lasu. Potrzebujemy tylko siebie nawzajem. Co o tym myślisz, Shani?
Tu jest cudownie!
I na pewno nie spotkamy tu wilkotwora.
To najlepszy biwak na świecie!
Maxi bądź, nim znów przemienisz się.
Let's go, let's go, rock it. Come on, Polly. Pocket. Let's go, let's go, rock it. Come on, Polly. Pocket. Tiny power, seize the day. Now go big, then do it all again.